Jest.
Cześć, ja nazywam się Tomek Habdas, Habdi, tak też możecie do mnie mówić. W Solistach jestem liderem, który bardzo chętnie zaprosi Was na wyjazdy, gdzie będzie wysoko, będzie bardzo aktywnie i gdzie dużo będzie gór. To są właśnie moje ulubione kierunki, tak więc razem ze mną możecie pojechać na przykład do Maroka, w góry Atlas, na Kilimandżaro, do Islandii, gdzie również będzie górzyście, ale też wszędzie indziej, gdzie gór będzie pod dostatkiem. W życiu prywatnym, w życiu osobistym w pięćdziesięciu procentach zajmuję się gastronomią, gdzie poza tym, że dużo jem, to również i bardzo dużo liczę, ponieważ uwielbiam cyfry, jestem umysłem trochę analitycznym. Natomiast drugie pięćdziesiąt procent mojego życia to jednak góry. Tych gór w moim życiu jest bardzo dużo. Prowadzę między innymi bloga w szczytowej formie, na którego również Was bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli zatem chcecie spędzić bardzo aktywny czas i zdobyć trochę tych metrów wyżej, zapraszam na trip razem ze mną. Tomek Habdas, widzimy się na tripie.